Gdyby ktoś pół roku temu powiedział mi, że będę się tak czuć, to bym nie uwierzyła. Gdyby ktoś pół roku temu powiedział mi, że mogę się tak czuć, to też bym nie uwierzyła. Oni wszyscy tak mówią. Oni mówią, że możesz czuć się jak na haju, będąc totalnie trzeźwym, nie pijąc, nie trując się. Nie uwierzyłabym, dopóki sama tego nie poczułam. I mówienie jest mało wiarygodne. Słyszysz to od ludzi. Czuję się, jakbym był w innym świecie. I masz takie, no na pewno. Oni są odklejeni. Oni na pewno coś biorą. No właśnie nie. I naprawdę czuję, że przeszłam największą zmianę psychiczną, mentalną, duchową, jaką kiedykolwiek przeszłam. I czuję się, jakbym była w innym świecie. Jestem trochę na pograniczu, bo przez ostatnie miesiące dowiedziałam się bardzo dużo o sobie, to jedno, a drugie o takim świecie duchowym i o tym, co jestem w stanie czuć. Przestałam pić alkohol i zobaczyłam prawdziwą różnicę, o czym opowiem za chwilę. A, ale coś chciałam powiedzieć. Mam tyle rzeczy do powiedzenia, że aż ciężko mi od czegoś zacząć. Ale równocześnie czuję, że przechodzą, <laughs> że dzieją się we mnie procesy. To brzmi tak bardzo płytko, ale wiecie co? To ten moment, kiedy w ogóle na to nie zważam. Po prostu mówię, jak jest, co czuję i co we mnie się dzieje. Więc przez ostatni czas dzieją się różne rzeczy we mnie, różne rzeczy doświadczam i nie chcę się tym dzielić. I chcę, żebyście wiedzieli, że ten odcinek powstaje bardzo spontanicznie, bo poczułam, że Mam mm, zasoby, o których mogę mówić i czuję, że mogę pomóc ludziom i mogę ich zainspirować do tego, że da się inaczej, że da się inaczej żyć i da się inaczej patrzeć na życie i da się inaczej go doświadczać, ale równocześnie wiem, że chcę dużą część zachować dla siebie, bo dzieją się tak piękne rzeczy, które czuję, że są bardziej eh, korzystne dla mnie i są bardziej takie wiążące mnie ze sobą, kiedy ja o nich nie mówię nikomu. Mogę się tym podzielić z kimś bliskim. Mogę opowiedzieć mojemu chłopakowi, co się zadziało, ale nadal czuję, że część tego zostawiam dla siebie, bo bardzo tego chcę. Wychodząc w tą duchowość bardziej, mm, zaczęłam czytać, zaczęłam słuchać, zaczęłam słuchać różnych ludzi, różnych perspektyw i zaczęłam próbować. Wiecie, że ja już bardzo długo afirmuję, a teraz to przeszło na modlitwę, afirmacje, słuchanie muzyki, zagłębianie się w siebie, bycie w ciszy, oddychanie, słuchanie tego, co się dzieje w środku, słuchanie komunikatów. Przede wszystkim zaczęło się od rzucenia alkoholu i odrzucenia, e, <laughs> odrzucenia alkoholu i od zaczęcia słuchania swojej intuicji, zaufania sobie i temu, co mówi moje wnętrze, bo wcześniej żyłam bardzo długo w przekonaniu, że nie mogę sobie ufać, że kiedy sobie zaufam, to się skrzywdzę, że muszę polegać na kimś, muszę dostać potwierdzenie słuszności swoich działań od kogoś. Teraz tego nie ma, bo w końcu, <laughs> za co bardzo dziękuję, poczułam, że sama dam radę i że sama mogę ocenić, czy coś robię dobrze, czy coś jest dla mnie dobre, czy zostałam swoją przyjaciółką, ale tak naprawdę taką troszczącą się o siebie jak o nikogo innego. I te dwie rzeczy rozpoczęły moją zmianę. I kiedy odstawiałam alkohol, fun fact, alkohol oddziałuje na twój mózg i na twój organizm przez sześć tygodni od spożycia go. Kiedy dowiedziałam się o tym, to zrozumiałam, że nie wiem, kim jestem, bo cały czas oddziałuje na mnie alkohol w mniejszym lub większym stopniu. Natomiast ja piłam alkohol regularnie, więc Wiecie, jakie to było mocne dla mnie, że dotar- dotarło do mnie, że ja nie wiem, kim jestem. Tak serio nie wiem. Bo cały czas jestem zatruta czymś, co manipuluje moim mózgiem, moimi myślami i oddala mnie od samej siebie. I teraz zaczyna, zaczynam rozumieć, co mówią ci wszyscy oświeceni ludzie. Nie mówię, że wszyscy, którzy mają się za oświeconych, są nimi. Ale jest dużo mądrych ludzi na tej planecie. I fajnie jest do tego docierać. Zaczynam rozumieć, co mają na myśli, mówiąc, że jest się daleko od samego siebie. Bo jak zaczęłam wchodzić w ten świat, więcej praktykować, czuć się bardziej uduchowiona, czuć to wszystko inaczej, to zaczęłam czuć siebie inaczej. I zrozumiałam, jak to wszystko, co jest dla nas ludzi dostępne, oddala nas od bycia sobą, bo jest to szybka ucieczka, szybka dopamina i szybkie podtruwanie swojego organizmu, swojego trzeźwego myślenia i czucia siebie. Ludzie w tych czasach nie czują siebie, nie wiedzą, kim są. My ludzie jesteśmy cały, czas, cały czas czymś zatruci. I tu już nie chodzi tylko o alkohol. W mojej zmianie, moja zmiana się zaczęła od tego, że w zasadzie bardzo chciałam odzyskać miesiączkę. Nie pamiętam już, jak to tam czasowo wyszło, czy w tym alkoholu, jakby rzuciłam alkohol też z myślą o tej miesiączce. No nie pamiętam, ale to się wszystko tam nakładało. Ja chciałam bardzo sobie mm, uregulować hormony, no i odzyskać miesiączkę, bo już jej nie miałam prawie rok. Yy, I wkręciłam się w medycynę chińską. Zaczęłam słuchać, czytać i odstawiłam gluten i odstawiłam nabiał. Ludzie się mnie pytali, czemu, czemu, no jakby nadal pytają. I ja to robię ze względu na medycynę chińską, która mówi o tym, że gluten, nabiał zaśluzowują organizm i po prostu nie są dla nas korzystne. Mm, ale wiecie, ja tego nie odłożyłam pod wpływem presji, jaką miałam wcześniej w moim życiu. O presji to będzie osobny odcinek, jeżeli to się pociągnie i wam się to spodoba, będziecie chcieli mnie słuchać, to będzie osobny odcinek o presji, bo kiedyś nagrałam podcast o presji. Chuja wtedy wiedziałam o tej presji. No ale nieważne. Mm. No, może nie będę siebie aż tak krytykować, po prostu mam teraz inne spojrzenie jeszcze na ten temat. Mm.
Wcześniej żyłam pod presją muszę jeść zdrowo. Od poniedziałku czysta micha, a w weekend totalny kontrast. Totalnie, totalnie rzucałam się na jedzenie i po prostu jadłam wszystko, co popadnie i słodkie i tak dalej. A teraz przy tej zmianie to przyszło na tyle naturalnie, że ja po prostu chciałam to odłożyć i ja do niczego się nie zmuszałam. Po prostu odłożyłam gluten, nabiał, ograniczyłam cukier. Czułam, jak moje ciało już tego nie pragnie. Jem dużo owoców i to mi też bardzo pomaga. O cukrze też może być osobny odcinek, serio. Um, odłożyłam to, bo czułam, że chcę, bo czułam, że to jest dla mnie dobre i mój organizm nie domagał się jedzenia glutenu, a ja usilnie go blokowałam, mówiąc nie, nie dostaniesz tego. To nie tak, że w ogóle nie mam na to ochoty, bo czasami jest taka ochota, chociaż teraz na gluten to mam wrażenie, że w ogóle nie mam z tym w ogóle najmniejszego problemu, ale też po prostu dawałam sobie w pewnych momentach odpust i spoko, zjedz sobie coś, ale to była mała ilość. I nieważne, zostawmy temat apetytu i tak dalej. Chodzi mi o sam fakt odłożenia tych produktów wynikający z mojej chęci zrobienia tego, z mojej takiej wewnętrznej potrzeby zrobienia tego, to wyszło po prostu naturalnie. Ja się do niczego nie zmuszałam. I nagle w moim życiu zaczęły się dziać zmiany. Zaczęłam się czuć inaczej. Zaczęłam się czuć, że mój organizm funkcjonuje inaczej. Już nawet nie chodzi mi tylko o takie podstawowe mm, rzeczy jak trawienie, tam regularne wypróżnianie się i tak dalej. Ładna skóra, lepsze włosy, wszystko te takie, wiecie, zewnętrzne bardziej rzeczy. Tylko wewnętrznie mój organizm zaczął mi komunikować: dziękuję, że to dla mnie robisz. Mój mózg zaczął inaczej funkcjonować, inaczej myśleć. Zaczęłam mieć inną łączność z samą sobą, inne czucie. Zaczęłam to wydobywać na światło dzienne. I to nie przyszło po tygodniu, miesiącu, dwóch, ani trzech. Ja mam wrażenie, że największe zmiany dzieją się przez ostatni miesiąc w moim życiu. I nie chcę się dzielić tym wszystkim. Ja to od razu mówię, że ja wszystkim się nie chcę dzielić. Tylko chcę was uświadomić w tym, że się da spojrzeć na to wszystko inaczej, da się czuć inaczej życie. A co przez to rozumiem?
To to, że wcześniej miałam gdzieś opinię innych ludzi i tak dalej, i tak dalej. Ale teraz dla mnie opinia innych ludzi <laughs> to jest... Jakby to wyjaśnić? Nie chcę robić cięć w tych odcinkach. Chcę, żeby to było takie totalnie naturalne flow, które wychodzi ze mnie i nie chcę tutaj ciąć. Mm. Teraz ja jestem <laughs> swoim życiem. Jestem osobą, która doświadcza swojego życia i wiem, że to, jak go doświadczam, to jest moje postrzeganie go, to jest tylko i wyłącznie moja wizja tego życia i to, że ktoś idzie obok mnie na ulicy, ja wiem, że on jest osobną jednostką, on to widzi zupełnie inaczej. Ja wiem, że to wszystko jest w mojej głowie. I doświadczam teraz życia pełniej, bardziej, bardziej autentycznie. Przestało mnie interesować, co wypada, czego nie. Co jest fajne, co jest głupie, płytkie, mądre, e, takie czy śmakie. Ja to definiuję. Czuję, że zaczęłam w swoim życiu definiować to, co lubię. Ja, sama ja, nie społeczeństwo. Nie społeczeństwo, które dyktuje nam zasady, co powinniśmy lubić i co powinniśmy robić. Tylko czuję, że w końcu ja mam nad tym kontrolę i uczę się tego coraz bardziej. To nie opanowałam tego systemu w stu procentach. Ja nie jestem w idealnym momencie życia. Ja codziennie się uczę i doświadczam. Ale to, co doświadczam z tą zmianą, to to, że to już koniec. Ja nie chcę, żeby te odcinki były za długie. Ale wiecie, co jest piękne? Że tak jak wcześniej słuchałam, że żeby jakaś zmiana się zadziała, to musisz na przykład robić regularne praktyki jogi. Na przykład codziennie medytować. No i wiesz, no jesteś człowiekiem, no kurczę, nie chce ci się. Nie chce ci się, nie? Siadać na te dziesięć minut dziennie i w sumie medytujesz, oddychasz, spoko się czujesz, ale w sumie ogólnie mm, nie chce ci się. Jakby często chcesz wy- wypracować sobie nowy nawyk i trochę się tak do tego zmuszasz, nie? Żeby to robić, być w tej konsekwencji działania, w tej rutynie. A kiedy weszłam w świat duchowy, bardziej w świat tego samorozwoju, takiego deep inside, To pomijam, że przestałam się wstydzić tego, kim jestem, zaczęłam komunikować to, że jestem, powiedzmy, czasami trochę inna pod takim kątem, że jestem trochę antyspołeczna, przestałam się tego wstydzić, zaczęłam wydobywać na światło dzienne prawdziwą siebie. Kolejny temat na odcinek. Nieważne. Kiedy weszłam w ten świat i zaczęłam praktykować swoje praktyki, bo ja nie poszłam też mm, taką, powiedzmy, mam wrażenie, regularną ścieżką, czyli na przykład zaczynasz chodzić na jogę, zaczynasz medytować i po prostu wchodzisz w ten proces. Nie, ja znalazłam swoją drogę, z czego bardzo się cieszę. Kolejny <laughs> temat na odcinek. Weszłam w to i ja się do niczego nie zmuszam. Ja się nie zmuszam do tego, żeby wyjść na spacer i zrobić sobie swoją praktykę. Ja czekam, kiedy będę mogła wyjść na spacer, żeby zrobić tą praktykę. Bo wtedy, w tym momencie w ciągu dnia jestem najszczęśliwsza. Jestem, nie chcę tego nazywać, yy, momentem, czy tam chwilą zen, czy tam czymś, ale nie, nie wiem jeszcze, jak to nazwać. Muszę znaleźć na to jakieś określenie. Nie wiem. Jestem wtedy w takim momencie flow, najgłębiej ze sobą, najbliżej z Panem Bogiem. Czuję, jakbym tylko ja istniała na tym świecie, jakby nikt inny mnie nie obchodził. I ja czekam cały dzień. Czekam, będąc, nie wiem, sprzątając mieszkanie, robiąc swoje obowiązki z pracy, które nagle stają się mniej ważne, tak by the way, życiowo, gdzie moja praca jest moją mega pasją i zawsze była priorytetem w moim życiu. Ja czekam na ten moment, kiedy w końcu wyjdę, czy no w sumie na spacerach robię tego najwięcej. Czekam na ten moment, żeby wyjść i, w, i, i znaleźć się w tym stanie. Bo to jest taki błogostan, że nic innego nie daje mi takiego spełnienia. W żadnym innym stanie nie czuję się tak dobrze, jak właśnie w tamtym. I piękne jest to, że im dłużej gdzieś tam praktykuję i wchodzę w to wszystko, tym bardziej czuję się tak cały czas na co dzień. Podczas moich regularnych czynności. Wiadomo, tak się nie da funkcjonować, bo mm, na przykład podczas pracy, wykonywania, nie wiem, siedzenia przed kamerą, nagrywania. Mm, ale w codziennych sytuacjach spokój, balans. Ja jestem spokojna. Ja nie panikuję, ja się nie denerwuję, ja się nie stresuję, mnie nic nie wyprowadza z równowagi. Ja się czuję, że w moim życiu inne priorytety się kreują. Na inne rzeczy zwracam uwagę, inne rzeczy są dla mnie ważne, inne rzeczy doceniam. Inaczej wszystko czuję. I na tym zakończę ten odcinek. Nie wiem, co będzie dalej, ale poczułam, że bardzo chcę wam to powiedzieć.